Star Wars Battlefront dwa, wydany przez Electronic Arts, to niezwykła historia odkupienia w świecie gier wideo. Gra, która zadebiutowała w ogniu krytyki z powodu systemu mikropłatności, przeszła transformację, stając się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku symbolem sukcesu napędzanego przez społeczność. I gracze, którzy powrócili do swojej ukochanej gry, domagają się trzeciej części Battlefronta. Do takiego stopnia, że ostatnio wypierdolili serwery E A. W maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku Star Wars Battlefront dwa przeżyło niespodziewany renesans, osiągając na wszystkich platformach rekordowe trzysta dwadzieścia tysięcy graczy jednocześnie. Wynik niespotykany nawet w czasie premiery. Ten wzrost napędziła oddolna kampania społeczności na platformie X, gdzie fani, wspierani między innymi przez aktora z serialu Andor, promowali grę hashtagami i apelami o powrót do galaktycznych bitew.
E A, jak to E A, ma tendencję do dymania swoich graczy. Początkowo jak zobaczyłem, że powstał ponowny hype na Battlefronta, gracze zaczęli się jarać i domagać trzeciej części, to nie ukrywam, że nawet trochę śmiechłem. Dlaczego pewnie zapytacie? Otóż ludzie naprawdę nie zdają sobie sprawy, że jakby jakakolwiek nowa odsłona Battlefronta wyszła, jakim ta gra byłaby k***wa gównem. Wystarczy jedynie spojrzeć na tendencję beznadziejności chociażby ostatnich dwóch Battlefieldów. Kiedy wszystko budowało się do B F A jeden, e, Battlefield jeden był cudną grą, nagle powstała piątka, która ostatecznie była znośna, jednakże pamiętamy wszelkie kontrowersje z nią związane. To na dobitkę powstał Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa. Nie będę teraz też robił nie wiadomo jak dużego omówienia, dlaczego te gry były takie beznadziejne, bo naprawdę nie trzeba dużego researchu, żeby się dowiedzieć, dlaczego tak jest. Jednakże w skrócie porównując nowe Battlefieldy do dobrych, starych części, no to jest różnica gigantyczna. Ale mówimy o Battlefroncie. Dlaczego nawiązuję do Battlefielda? Ponieważ Battlefield jest robiony przez dokładnie to samo studio, które tworzyło Battlefronta. Generalnie te gry są do siebie bardzo podobne, naprawdę wiele aspektów ze sobą łączą. Jakby odpalić Battlefronta osobie, która nigdy nie grała w tą grę, to by powiedziała, że to jest Battlefield na modach. Może jak E A zepnie dupę i nowy, zapowiadany aktualnie Battlefield będzie rzeczywiście dobrą grą, To jakiekolwiek nadzieje na nowego Battlefronta moim zdaniem mogłyby się otwierać. Jednakże jest bardzo duży przedwczesny hype. Przynajmniej ja tak to widzę. Uwierzcie mi, lepiej mieć starą, dobrą grę, niż nową, gównianą grę i się tylko zawieść.
Oto przyszedł pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, pogromca uśmiechów dzieci.
Jednak co takiego na przestrzeni lat wydarzyło się, że to gracze musieli reanimować swoją ukochaną grę? Dlaczego po premierze Battlefront dwa okazał się fikołkiem, który praktycznie zabił całą markę? Zapowiedź Battlefronta dwa wzbudziła ogromne oczekiwania. Gra obiecywała epickie bitwy w trzech erach Gwiezdnych Wojen, prequelach, trylogii oryginalnej i sequelach, z kampanią fabularną o imperialnej dowódczyni Iden Versio, różnorodnymi trybami wieloosobowymi i oszałamiającą grafiką na silniku Frostbite trzy. Zwiastuny prezentowały starcia z udziałem Dartha Maula, Rey czy Yody, podgrzewając entuzjazm fanów. Jednak premiera w listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku przyniosła rozczarowanie. System mikropłatności oparty na losowych lootboxach, które dawały przewagę płacącym graczom, wywołały oburzenie. Odblokowanie postaci takich jak Darth Vader wymagało około czterdziestu godzin grindu lub dodatkowych opłat, co nazwano modelem pay to win. W zasadzie kupowaliśmy pełnoprawną grę za ponad dwieście złotych i w środku znajdowaliśmy grę mobilną z pełną ilością mikrotransakcji. Pewne osoby pewnie byłyby zadowolone.
Three, two, one. Titan Holo, Titan Holo, Titan Holo, Titan Holo, Titan Holo, Titan Holo, Titan. Oh no! What?
Krytyka osiągnęła punkt kulminacyjny, gdy komentarz E A na Reddicie, tłumaczący system jako sposób na poczucie dumy i osiągnięcia, stał się najbardziej zminusowanym postem w historii platformy, zdobywając ponad sześćset osiemdziesiąt trzy tysiące negatywnych ocen. Był to moment, w którym E A pokazało, jak bardzo oderwane jest od oczekiwań graczy. Lootboxy w Battlefroncie dwa okazały się przykładem chciwości, która zepsuła potencjalnie świetną grę. Pisał krytyk gier John Walker na łamach Rock Paper Shotgun w dwa tysiące siedemnastym roku. Kontro- kontrowersje przyciągnęły uwagi mediów i polityków, a Belgia w dwa tysiące osiemnastym roku wprowadziła prawo uznające lootboxy za formę hazardu, zakazując ich w grach, co było bezpośrednią reakcją na model monetyzacji Battlefronta dwa. E A tymczasowo wycofało mikropłatności, ale reputacja gry została nadszarpnięta. Kampania fabularna, choć interesująca, była krytykowana za krótkość, pięć sześć godzin gry, a tryby wieloosobowe borykały się z problemami technicznymi, co skłoniło wielu graczy do porzucenia tytułu. DICE szybko zareagowało.
Wprowadzając w marcu dwa tysiące osiemnastego roku przebudowę systemu progresji. Lootboxy zastąpiono liniowym zdobywaniem punktów doświadczeń, a mikropłatności ograniczono do kosmetycznych skórek.
Wydać grę, która jest popsuta na premierę, naprawić ją, a potem ją zamordować.
Po usunięciu lootboxów gra zaczęła pokazywać swój prawdziwy potencjał. To, co zostało, to solidna strzelanka w uniwersum Star Wars, zauważył jeden z krytyków z I G N w recenzji aktualizacji z dwa tysiące osiemnastego roku. Przez kolejne dwa lata gra otrzymała darmowe aktualizacje, wzbogacając ją o mapy Geonosis, Felucia czy chociażby Scarif, bohaterów B B osiem, Grievousa, Obi-Wana Kenobiego i tryby takie jak Supremacja czy Kooperacja, umożliwiającą rozgrywkę offline lub kooperacyjną. Ostatnia duża aktualizacja w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku The Battle of Scarif dodała mapę inspirowaną Łotrem jeden. W grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku wydano Celebration Edition zawierającą wszystkie kosmetyczne dodatki, co ułatwiło nowym graczom dostęp do pełnej zawartości. Te zmiany odmieniły oblicze gry. Zbalansowana rozgrywka, oszałamiająca grafika i autentyczna oprawa dźwiękowa od głosów blasterów po muzykę inspirowaną Johnem Williamsem przywróciły wiarę w Battlefronta dwa. Gra zaczęła być chwalona za różnorodność trybów, od wieloosobowych bitew na czterdziestu graczy po kameralne starcia w Heroes versus. Villains oraz za imersję, którą wzbogacały głosy aktorów, takich jak John Boyega czy Daisy Ridley. Czy E A odpowie na wezwanie graczy i stworzy Battlefronta trzy? Czas pokaże, ale dziedzictwo Battlefronta dwa już teraz jest niezaprzeczalne, łącząc pokolenia fanów w galaktycznych bitwach.